Bardzo prawdopodobne.
Dzień dobry, proszę Państwa. Julia Trojanowska w Dzień Kobiet się kłania, a ze mną nie kobieta, a mężczyzna. <laughs> Adam Grądziel. Dzień dobry, Adamie.
Kłaniam się nisko, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Dawno Cię u nas nie było.
To prawda, parę dobrych miesięcy, ale jestem ponownie, więc cieszę się, że Was widzę.
No właśnie.
Tak.
A gdzie byłeś, jak Cię nie było?
Byłem schowany
Mhm.
w świecie, gdzie agawa flirtuje z kukurydzą oraz słońce przyszło skryć się w cieniu smakowitych butelek. To jest mój oklepany tekst, ale jakże literacki.
Mhm.
Od grudnia zajmuję się takim już w pełni projektem Donkey Shoe, który jest na terenie fabryki Norblina. I jest to bar speakeasy, czyli jakby nawiązujący do prohibicji. Mamy Dzień Kobiet i tu taka mała ciekawostka. Prohibicja w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku była owocem również ruchu sufrażystek.
Mhm.
Jakby prohibicja nie była do końca złym zjawiskiem, może była złą metodą na poradzenie sobie z jakimś tam rzeczywistym problemem społecznym, jaki wówczas panował, czyli po prostu z dużym alkoholizmem. Natomiast jakby ten mechanizm zakazanego owocu zadziałał w drugą stronę i spowodował szereg konsekwencji, które wpłynęły na rozwój, w cudzysłowie, gastronomii oraz w cudzysłowie branży alkoholowej.
Mhm.
To taka, taki mały off-top i mała dygresja, sorry, ale musiałem to powiedzieć.
Nie, bardzo lubimy, bardzo lubimy dygresję. I Donkey Shoe jest właśnie takim barem speakeasy na terenie fabryki Norblina. Szukajcie Złotej Podkowy, a znajdziecie.
Otóż to.
No dobrze, ale no jest to związane z prohibicją, jest to mocno związane, w ogóle ten format, tak, baru speakeasy jest mocno związany ze Stanami Zjednoczonymi.
Mhm.
I czy ma przełożenie na Europę i na Polskę? Czy w ogóle warto otwierać takie bary u nas w Polsce, czy, w Polsce, czy to się w ogóle przyjmuje?
E, tak, w ogóle to jest taki, nazywamy to nurtem neo-speakeasy, bo jednak działamy legalnie, mamy kasę fiskalną, z chęcią podamy paragon, zawsze podajemy oraz jesteśmy w stanie wystawić fakturę, więc nic się nie dzieje wbrew litery prawa.
Mhm.
To nie jest pierwszy bar speakeasy w Polsce, już nawet w stolicy mieliśmy kilka takich miejsc, nawet kilka takich działa.
Mhm.
Niegdyś było to popularne Six Cocktails, które łączyło taki trochę klubowy groove właśnie z barowo-koktajlowym klimatem. Wciąż Karowa, na Karowej było takie miejsce, do której się wchodziło przez, przez szafę z kasetami, więc to też jakby tworzyło jak, jakąś tam magię wokół tego miejsca, a wciąż na tyłach Placu Konstytucji działa świetne miejsce z jednymi z najlepszymi, barma, z, z najlepszymi barmanami w tym kraju, czyli Backroom.
Mhm.
I ten format ma szansę zaistnienia, dlatego że jakby no, daje jakieś takie doświadczenie dodatkowe. Nie jest to po prostu wizyta w barze, tylko jest otulona jakąś opowieścią, historią, atrakcją w, w formacie samego wejścia.
Mhm.
Wspomniałaś o tej podkowie, czyli mówimy o tym wejściu, które nie jest oczywiste. Ono współcześnie, te wejścia do tych barów są atrakcją, tak? Czyli możemy wymienić sobie taki kultowy chociażby lokal w Nowym Jorku, Please Don't Tell, czyli popularne P D T, do którego się wchodzi przez budkę, budkę telefoniczną, która jest umieszczona w budce z hot dogami. Były takie miejsca, nie wiem, czy wciąż istnieje, Breakfast Club w Londynie, do którego się wchodziło przez e, mm, lodówkę. I takich e, kreatywnych koncepcji jest wiele na tym świecie.
Mhm.
E, warto jakby podkreślić to, że ta kreatywność współcześnie różni się od tej, która była rzeczywiście w trakcie prohibicji, bo teraz jest to atrakcja, a kiedyś to był spisek, dajmy na to. Może nie spisek, ale te bary faktycznie się chowały i one faktycznie się ukrywały po to, żeby nielegalnie sprzedawać alkohol, ale po prostu jak gastronomowie i przedsiębiorcy barowi stanęli u progu prohibicji, czyli tak naprawdę dużego kryzysu dla nich biznesowego, no to oni e, chcieli się utrzymać, a my aktualnie chcemy się wyróżnić.
Mhm. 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 Mhm.
Więc to jest to jakby nie można, to speakeasy, współcześnie speakeasy jest zupełnie czymś innym. Jest atrakcją, jakby jest jakimś tam elementem współczesnej kultury barowej, a kiedyś było jakby reakcją na ruch społeczny.
Mhm. Mhm. Jasne. No, mówisz, że jest to y, jakaś historia, y, opowiadać jakąś historię, to w takim razie jaką historię opowiada Donkey Shoe?
Tak, Donkey Shoe w ogóle osiołki e, są rzadko podkuwane, ale nasz jest szczęśliwy i, i tą e, podkowę dzierży na swoim kopytku.
Mhm.
W ogóle, e, bo to jest ciekawe, e, nie jest to oczywiste, dlatego że e, samo Donkey Shoe e, jest metaforą.
Mhm.
Jakby to nie jest jeden do jednego projekt, który ma oddać coś, ale te wszystkie elementy, które się znajdują tam, są bardzo spójne, jakby na to spojrzeć. Ja teraz o nich opowiem. E, otóż e, Donkey Shoe jest to cocktail bar, który łączy w sobie Teksas i Meksyk, jeżeli chodzi o e, styl picia mm, i całą interpretację e, tej kultury koktajlowej.
Mhm.
I dlaczego Teksas i Meksyk? To nie jest przypadkowe, dlatego że właśnie jednymi z owoców prohibicji w Stanach Zjednoczonych było to, że ludzie zaczęli podróżować i takimi popularnymi ośrodkami były na przykład Hawana, rozpalona Hawana na Kubie, gdzie wtedy cały ten grzech tam się skumulował amerykański. Po prostu ludzie zaczęli szukać przestrzeni, gdzie mogą legalnie cieszyć się życiem towarzysko, towarzyskim. No i właśnie Meksyk również był tym miejscem, gdzie ze względu na jakieś tam mm, geograficzne aspekty ludzie chętnie e, wybierali. Ponadto e, owocem prohibicji było nielegalne bimbrownictwo, które było negatywnym jakby procesem, no bo dostarczało mnóstwo trefnych trunków. E, mówiło się, że ludzie niekiedyś jakby nabywali ślepoty przez, przez alkohole, e, kiedy, które były pędzone wówczas, no bo nie było to kontrolowane, było to robione metodą mocno taką chałupniczą, ale nie tradycyjną, tylko po prostu jakby robieniem trefnych bimbrów.
Mhm.
No i Teksas był bardzo aktywny w tym.
Mhm.
Jakby ludzie tam, tak jak na Podlasiu, to było wówczas <laughs> polskie Podlasie.
Ale spokojnie, w Donkey Shoe nie mamy, nie, nie, nie mamy takich rzeczy.
Nie, absolutnie, wszystko jest bezpieczne.
<laughs>
No a trzecim aspektem było to, że był bardzo ważnym punktem przerzutowym alkoholu, no bo szmuglerstwo to też był jakby ten jeden z czynników, który bardzo wówczas się uaktyw- aktywował. Więc Teksas i Meksyk to był mega jakby ważny punkt w czasie prohibicji pod wieloma względami. Skąd się wziął ten osioł w ogóle? Dlaczego my wzięliśmy na tego osła na tapet? Powód jest bardzo prosty. Dlatego, że osiołki miały ogromny wpływ, współcześnie niekiedy również mają, na jeden z etapów produkcji tequili i innych destylatów z agawy.
Mhm.
Napędzały niekiedy one tak zwane koło tachona, które między innymi służyło do miażdżenia agawy, która kolejno służyła w tworzeniu tych pięknych latynoskich dzieł sztuki. Osiołek też jest kazusem, taki jakby symbolem pracy w dużej mierze.
Mhm.
No i my jesteśmy barmanami, każdy z nas tam i my bardzo się poświęcamy pracy.
Mhm.
To znaczy jakby żyjemy mocno pracą. Każdy z nas jest tam barmanem nie z braku wyboru, tylko staramy się odczarować tą etykietę, która na przestrzeni lat została przydzielona temu w cudzysłowie zawodowi, aby, aby pchać tą kulturę picia do przodu i żebyśmy wspólnie zmierzali ku lepszej jakości smaku i nie byli szufladkowani i wiązani z różnego rodzaju stereotypami.
Mhm.
Więc Donkey Shoe, jakby zważając na te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, łączy w sobie kulturę Teksasu i Meksyku, to znaczy mamy właśnie dużo destylatów z agawy różnego rodzaju, czy pochodnych agawy, takich jak tequila, mezcal, sotol, ale też naprzeciw staje temu wszystkiemu amerykańska kultura picia, czyli takie trunki jak bourbon, żytnie whisky, et cetera. Jest to bardzo zgrabne połączenie, bardzo wdzięczne koktajlowo i z każdym dniem staramy się w tym edukować, być lepsi i dostarczać fajnych wrażeń naszym gościom.
Mhm. Ja tutaj mogę z autopsji potwierdzić, że takie wrażenia są dostarczane, no ale Donkey to nie tylko właśnie <coughs> fantastyczne koktajle, ale również tam się dzieją inne fajne rzeczy, bo i muzyka na żywo przecież.
Tak, zgadza się. Jakby mm, jesteśmy bardzo płodni teraz w organizacji różnego rodzaju wydarzeń. To, co mówisz o tej muzyce, no to mamy swoje cykle muzyczne, ale jakby żaden z nich nie polega na tym po prostu, że stawiamy D J-a i graj kochany nam tutaj.
Mhm. Mhm.
Raczej wszystko idzie w parze z tym barem. Więc mamy taki cykl muzyczny Play Like a Donkey i łączymy koktajle z konkretną muzyką.
Mhm.
To znaczy, bierzemy na przykład na warsztat muzykę Kalifornii i do tego parujemy koktajle, które się zrodziły w tym stanie.
Mhm.
Więc to jest nasza taka chęć tego, żeby za coś za czymś zawsze stało, żeby po prostu nie było jakby pustym graniem, ale żeby dostarczało jakiś tam, jakiegoś doświadczenia naszym gościom.
Mhm.
No i to świetnie działa, bo odkrywamy przed nimi arkana miksologii z tamtych lat, wzbogacając ją troszeczkę o współczesne niuanse. W sobotę mamy czwartą edycję i to będzie pierwsza edycja, gdzie D J będzie grał tylko i wyłącznie z płyt winylowych, więc mamy taką edycję Nightmares on Wax, nawiązującą do jednego z fajniejszych zespo- zespołów, możemy tak to nazwać.
Mhm. Mhm.
Polecam wszystkim. I na poczet tego przygotowaliśmy koktajle wzbogacone o wosk pszczeli, więc jakby staramy się, żeby to, to było wszystko mega spójne. Ponadto mamy takiego szalonego rezydenta, Szambalaję, który łączy ze sobą elementy perkusyjne kongi.
Mhm.
To jest w ogóle gość, który się urodził w muzyce, w rodzinie bębniarzy na Mazurach w Olecku. No a wygląda jak z kosmosu totalnie, z innej planety. Więc to wszystko buduje taki groove, który wyróżnia się i myślę, że dostarcza mnóstwo kolorytu barowej scenie w Polsce. Jesteśmy bardzo aktywni edukacyjnie, staramy się cały czas też tworzyć coś dla barmanów. Mamy wiele projektów i wydarzeń, które mogą rozwijać tą scenę, dawać od siebie jakąś wartość, no i pragniemy zaznaczyć się jako Donkey Shoe w historii polskiej kultury barowej i to osiągniemy. Krok po kroku, ciężką pracą, e, jesteśmy uparci jak osły, więc...
No i bardzo dobrze. Zresztą podpatruję Was na Instagramach i widzę, że tam różne szkolenia, różne, różne, różne próby, także, także dzieje się na pewno. Ale o tych barmanach to, to jeszcze chciałam Cię troszkę podpytać, może nie, nawet nie o samych barmanów, barmanów, ale o bar, który w Donkey, jak sobie rozmawialiśmy przed live'em, jest, jest bardzo interesujący, bo ja takiego jeszcze nie widziałam.
Mhm. Tak, no bar jest w kształcie podkowy. Ma to być bar, który przynosi szczęście i to jakby jest troszeczkę też format tego baru, jest, został zainspirowany prelekcją takiego amerykańskiego mm, autorytetu barowego, mm, który miał wpływ na tworzenie współczesnej sceny, Dusan Zaric, czyli jeden z właścicieli takich konceptów jak Employees Only. I on kiedyś powiedział, że najlepszy bar to jest taki, kiedy każdy człowiek się widzi przy nim.
Mhm.
Dlatego, że bar to jest miejsce spotkań, to jest miejsce flirtu, ludzie się poznają. No i my, nasz, ta podkowa sprawia, że często naprzeciwko siebie siadają ludzie, którzy siebie nie znają i raczej nie planowali tego.
Mhm.
I powoduje to różne reakcje. Ale najczęściej te pozytywne. Ludzie się poznają, jakby zaczynają rozmawiać, dyskutować yy, i wznosić yy, wspólnie toasty. Więc to jest jeden z wyróżników tego baru. Ponadto yy, zależało nam na tym, żeby zbudować taką domową atmosferę, więc bar jest na poziomie gości.
Mhm.
Yy, to znaczy, żeby nie było, żeby yy, nasi barmani nie byli odseparowani żadnym kontuarem od gości, żeby to wszystko jakby tworzyło takiego klimat przytulnego pokoju i to fajnie bardzo działa. Ponadto ten bar ma taki nazwijmy to miksologiczny bajer, to znaczy ma taką linię chłodzącą idącą przez, e, przez środek e, blatu, która sprawia, że odstawiając swój koktajl, e, cały czas możemy trzymać jego temperaturę w upragnionej formie i, i przedłużyć jego żywotność.
No po prostu wszystko dopieszczone w absolutnie każdym szczególe. Yy, powiedz mi, Adamie, w takim razie, skoro to jest bar Speakeasy, yy, jak w ogóle Was znaleźć, jak do Was trafić, jeżeli ktoś jest na przykład w Fabryce Norblina po raz pierwszy?
No to tak jak wspomniałaś na początku, należy szukać Złotej Podkowy w pasażu Wernera i takiej mosiężnej maszyny, e, która należy do muzeum.
Mhm. Mhm.
My się bardzo nie reklamujemy, jakby budujemy jakieś swoje alternatywne formy komunikacji i będziemy je rozwijać. Natomiast jedynym źródłem takim regularnym naszej komunikacji jest Instagram, gdzie jakby cały czas dajemy znać o tym, że hej, jesteśmy, zapraszamy od poniedziałku do niedzieli, od poniedziałku do soboty.
Mhm.
Mamy pomysły bardzo fajne i kreatywne, ale będziemy je, tak jak już wspomniałem, wdrażać je z czasem. Myślę, że najlepszą wskazówką jest pasaż Wernera oraz Złota Podkowa, tak jak, tak jak wspomniałaś.
Mhm. Złota Podkowa.
Zapraszamy wszystkich. Niemniej już w perspektywie weekendów polecamy rezerwacje. Na Instagramie bądź na Google znajdziecie kontakt do nas, adres mailowy i numer telefonu. Z tego tytułu, że no już weekendy mamy mocno oblegane.
Mhm.
W tygodniu jest również gęsto, ale jeszcze już te weekendy są naprawdę napuchnięte uśmiechniętymi licami naszych gości, <laughs> więc działamy do drugiej w weekendy, w tygodniu do północy. Wszyscy są mile widziani. Zapraszamy serdecznie.
Tak jest. Proszę się nie obawiać tego konceptu Speakeasy. Na pewno wszyscy Państwo zostaniecie wspaniale zaopiekowani. Ja na przykład zostałam, także to nie są puste słowa. I jeszcze na koniec. Też właśnie taka wskazówka dla tych, którzy tam będą na przykład pierwszy raz. Adam jako no, wielki znawca, o czym tutaj się przekonaliśmy i się przekonujemy, co byś polecał w takim razie?
Właśnie, ja chciałem, to jest też, właśnie tak muszę to powiedzieć, muszę.
<laughs> Mów.
Słuchajcie, to jest bar dla ludzi i my jesteśmy mega bezpretensjonalni, więc bardzo nie chcemy, żeby ktokolwiek się czuł skrępowany. Jesteśmy elastyczni i wiemy, jak się zachować w niemalże każdej sytuacji. I jeżeli po prostu lubicie dobre wino, mamy doskonałe. Jeżeli macie ochotę na bezalkoholowy koktajl, to ugościmy Was zawodowo. Także nie chcemy tworzyć jakiejś też takiej pretensjonalności wokół siebie, bo to w ogóle nie jesteśmy my.
Jakby my jesteśmy dla ludzi, żyjemy, żeby służyć, w ten sposób mówiąc. Także jeszcze raz, czujcie się wszyscy mile widziani, co bym polecił? Przede wszystkim wyobraźnię naszych barmanów, bo ona jest najsmaczniejsza i dostarcza najwięcej emocji.
Mhm.
Jestem dumny bardzo z zespołu, który posiadamy. To jest bardzo skromny zespół i pozwolę sobie ich szybko wymienić. Hubert Workert, Paula Gibki, Wojtek Stopkowski, Kacper Kuczyński, Kacper Koperski, Tomek Dziewięcki, Ewelina Figiel i ci ludzie są wielkimi profesjonalistami, pełnymi empatii i uśmiechu i zawsze dopasują koktajl bezpośrednio do indywidualnych potrzeb naszych gości. Aczkolwiek myślę, że takim must try jest nasza margarita z granitorów, które w Polsce były owiane złą sławą, dlatego że często po prostu były wykorzystywane w zły sposób.
Mhm.
A my odczarowujemy ten sprzęt i serwujemy z niej doskonałe margarity, absolutnie doskonałe i goście je pokochali. Więc każdy powinien, odwiedzając nas, skosztować naparstka zmrożonej stokrotki, zaczynając od klasyków takich jak gołębica meksykańska, czyli Paloma, przez bostoński sour, a kończąc na naszych autorskich kompozycjach, w których inspirujemy się fuzją właśnie tego Teksasu i Meksyku, sztuką kulinariów i wyróżnić należy takie kompozycje jak barbacoa, czyli e, koktajl, w którym tworzymy swój własny likier o smaku ikonicznego i kultowego sosu meksykańskiego mole, Pepinillo, czyli nasza dekonstrukcja michelady, w której nuty warzywne wiążemy z tymi bardziej owocowymi i mineralnymi, e, bądź też e, lubiana przez wszystkich aquafresca, czyli alkoholowa interpretacja e, słonecznej lemoniady. Wybór jest bardzo szeroki, karta Was w ogóle nie ogranicza i, i zazwyczaj jest tak, że to właśnie barmani z naszego miejsca przyjmują pałeczkę i, i wodzą tym podniebieniem naszych gości.
Adamie, no jesteś po prostu najlepszą reklamą e, Donkey Shoe, jaka, jaką Donkey po prostu <laughs> może mieć. E, Bardzo Ci dziękuję, że do nas wpadłeś, żeby o, o Donkey porozmawiać.
Dziękuję również.
E, Proszę Państwa, to jest nowy koncept od października, prawda?
Tak, to jest kilka miesięcy, więc my bardzo cierpliwie budujemy swoją publikę. Nigdzie nam się nie spieszy, dlatego że nie robimy formy na lato, a na lata i zależy nam na tym, żeby stworzyć bardzo silny fundament konceptu, który będzie przez wiele lat cieszył podniebienia warszawiaków, jak i wszystkich ludzi, którzy do nas zabłądzą.
Dokładnie tego Wam życzę. Państwa raz jeszcze zapraszam, żeby, żeby do Donkey wpadać. Pasaż Wernera, Fabryka Norblina, szukajcie Złotej Podkowy. Właśnie tak zostaniecie ugoszczeni, jak nam dzisiaj Adam zaprezentował. Bardzo serdecznie polecam i dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, było bardzo miło. Nie wiem, w którą kamerę patrzeć, ale życzę wszystkim, życzę wszystkim wspaniałego weekendu.
Możemy w tą. <laughs> Dokładnie. Dziękujemy.